Doświadczenie traumy trwale zmienia nasz ośrodkowy układ nerwowy. Niektóre ścieżki zostają wzmocnione, niektóre zostaną wygaszone. Nasze ciało nigdy nie zapomina, ponieważ jesteśmy wyposażeni w pamięć deklaratywną i niedeklaratywną. Osoba dorosła może doświadczyć traumy i całkowicie nie być tego świadomym. Nasz mózg zawsze dąży do rozwiązania zagadki. I wszystkie informacje z naszego ciała są zbierane przez tak zwaną sieć interoceptywną. Sprawcy przemocy najczęściej mają bardzo wyraźny rys narcystyczny albo psychopatyczny. Co za tym idzie, oni są mistrzami manipulacji. Najważniejsze w procesie zdrowienia jest to, żeby ona zaczęła identyfikować sprawcę przemocy jako swojego oprawcę. Z powodu reakcji stresowej bardzo często jest opóźniona reakcja bólowa. Terapia lęku, która jest skuteczna, może doprowadzić do odblokowania tego układu kontroli w mózgu.